Witam Was, kochani, z tej strony Marcin, jesteście na kanale Neonumerologia, który jest poświęcony nurtowi numerologii ewolucyjnej. Kochani, dzisiaj mam niezwykłą przyjemność, aż cały chodzę, <laughs> aby zaprezentować Wam prezentację dotyczącą Kompasu Życia. Kompas Życia jest to kurs poświęcony rozwijaniu się w pracy numerologa, a szczególnie dotykamy gałęzi, jaką jest prognozowanie. W związku z tym zapraszam Cię do tej krótkiej prezentacji dotyczącej tego, z czym możesz się spotkać na Kompasie Życia. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że Kompas Życia jest oparty na trzech podstawowych relacjach yin i yang. Jakie to są relacje? Relacja pionowa, czyli orientacja w tu i teraz, oś góra-dół. I widzimy tutaj pierwsze oddziaływanie na siebie, swoiste, w cudzysłowie, tarcie sił przeciwstawnych, czyli kiedy yang schodzi z góry, to yin organizuje pod to przestrzeń, czyli przepływ. Ta relacja, tak, wpływa na siebie nawzajem i możemy to zaobserwować w naturze, tak, w rzeczywistości na co dzień, jak i tutaj w systemie numerologii ewolucyjnej. Kiedy yang schodzi w dół, tak, to yin, jej naturalnym ruchem jest ruch do wewnątrz i w dół, powoduje, że ta energia ma gdzie się rozejść. Może eksplorować, może tworzyć, tak, może doświadczyć tego, co związane z uczuciami, z głębią, tak, z tajemnicą stworzenia. I taka jest pierwsza podstawowa relacja. Oczywiście tutaj dużo można byłoby jeszcze powiedzieć na temat tego, jak yin działa w górę, ale nie to jest przedmiotem naszego dzisiejszego spotkania. Mamy kolejną relację, czyli relacja pozioma. I relacja pozioma to długość i szerokość. Ta orientacja również występuje właśnie w kulisach naszej pracy. I ostatnia relacja, w cudzysłowie ostatnia, bo jest ich trochę więcej. Proszę mi wierzyć, że jest to naprawdę wielowymiarowe, ale są trzy podstawowe relacje. Kolejna to kolista. I ta kolista mówi o przemianie, o ruchu, o transformacji tych sił, o tańcu cząsteczek przeciwstawnych, które w tym tańcu, w tej relacji kolistej zacierają granice i stają się jednym.
Sam system ewolucyjny również opiera się na pełnym wzorze drogi życia, pełny wzór. Dlaczego on jest pełny? I tym samym dlaczego implikuje, że dotychczas nie bazowaliśmy na pełnym wzorze? Jest to bardzo proste. Żeby to w ogóle zrozumieć, trzeba zacząć przeliczanie stałej, tak, od której zawsze każdy numerolog wylicza swoją tak zwaną drogę życia. Zaznaczyłem w kółeczku to, czego jeszcze nie widać, bo nie widzimy tej wartości liczbowej i pozwoliłem sobie zacząć dzisiaj od wartości liczbowej, jaką jest aspekt ujemny drogi życia, czyli 21. I mamy aspekt dodatni, aspekt ujemny. I tak oto, przeliczając, tak, dojdziemy do drogi życia. Czy to zrobimy w pamięci, czy pojedynczo każdą cyfrę, jedno jest pewne, dojdziemy do tego samego wyniku. Tak? Czy zrobimy to na zasadzie 6 plus 21? Skąd się bierze to 21? No 1 plus 9 plus 9 plus 2 daje mi 21. I na dole jest 21 również, dlatego że 12 minus 12 to 0. Więc tu przeliczanie położenia w kierunku południe zaczyna się od 0. Natomiast nas interesuje teraz aspekt dodatni. 6 plus 1 daje mi 7. 7 plus 9, 16. 16 plus 9, 25. I 25 plus 2, 27, którą mogę wpisać już tutaj. Tak oto wygląda pełny wzór drogi życia. Dlaczego tak też jest? Kochani, jest to oczywiste. Sama ósma sfera, o której mowa w kontekście drogi życia, już koreluje nam z torusem, czyli z tym, co możecie zobaczyć tutaj. Dlatego pewne wyliczenia i narzędzia, tak, w systemie ewolucyjnym troszkę inaczej pracują. Co mam na myśli? Przeliczanie roku numerologicznego się nieco zmienia. No bo jeżeli w systemie tradycyjnym, tak, obliczam rok numerologiczny, do tej 27 dodaję 8, bądź do 9 dodaję 8, czyli z tego roku, tak, to mam wynik. Natomiast w systemie ewolucyjnym no nie ma już sensu tak naprawdę obliczać w ten sposób roku numerologicznego, skoro mam tutaj aspekt ujemny jeszcze.
Rozumiecie, o co chodzi? To implikuje w ogóle gruntowną przemianę w pracy numerologa. Więc zobaczcie, te sfery, tak, zawsze tutaj były. Każdy z nas, tak, przeliczał je w swojej pamięci. Ja tak samo zaczynałem. 3 lata temu, kiedy odkryłem tą metodę, zostało mi to objawione. Byłem bardzo poruszony i niesamowicie zadowolony, no bo wiecie, postęp, tak? Ruch naprzód, ewolucja. I tak oto jestem w tu i teraz i wygłaszam tą mowę do Was, zapraszając Was na kompas życia. Czyli samą korzyścią, samą w sobie jest już praca z nowym modelem. Widzimy tutaj, tak, spójność. No bo widzicie, te sfery tam są. Tak samo każdy z Was, kto pracuje z numerologią, napotykał na tą siódemkę, na tą szesnastkę. Oczywiście w kontekście przeliczania takiej daty, tak, która powoduje, że tu się tak układa ta wartość. I to są nasze pozycje urodzeniowe, tak jak mamy nasz horoskop, nasze pozycje planet, tak samo mamy zmierzalną rzeczywistość poprzez liczby. Poprzez liczby tutaj odczytujemy prądy ziemskie i kosmiczne. I tym się właśnie zajmujemy na kompasie. Prognozujemy te prądy kosmiczne, ziemskie, tak? I też przekazuję, co można zrobić, aby skorzystać z danego potencjału. Rzecz w tym też, że kolejną korzyścią jest to, że nie zamykam nikogo w ciasnej formie, ponieważ model drogi życia, jako że jest to torus, tak, to tam jest permanentny ruch. I odkrywam przed Wami zagadnienie oparte na 9 spiralach podstawowych, powiązanych również z cyklem 9-letnim i 7-letnim, który, no one idą łeb w łeb, a tym samym daje nam to zupełnie inne postrzeganie tego, czym jest droga życia. I oczywiście ona jest bardzo ważną sferą, zwłaszcza że jest na poziomie zintegrowanym, nie jest w ruchu karmicznym, co ciekawe. System ewolucyjny, można powiedzieć, że już w tej chwili pogłębiłem to, co nazywamy numerologią karmiczną, oddzielając to, co na poziomie zintegrowanym, od tego, co karmiczne. Więc widzicie, jest tutaj dużo ciekawych zagadnień, które na początku mogą brzmieć tajemniczo, natomiast za tym skrywa się głębsza wiedza, jak i jej interpretacja.
Wszystkie te sfery, tak, jak widzicie, opierają się na systemie dwunastkowym. Jest to praca z 1 i 2. 1 i 2 widać też tutaj, tą relację, ale przede wszystkim również w systemie numerologii ewolucyjnej tak pracujemy z wibracjami, tudzież podwibracjami. Czyli mam 2 minus 1 równa się 1, 2, 1, 2 plus 1 równa się 3, 3 plus 1 równa się 4, 1 minus 3 równa się 2. Czy też 3 minus 1 równa się 2. To już obojętne, matematyka jest samouzgodnionym systemem i zawsze wynik będzie ten sam, albo na plusie, albo na minusie. W każdym razie zobaczcie, co to nam przypomina. Rzeczywistą wibrację. Bo zobaczcie, to co też kocham w tym systemie, to fakt, że w systemie tradycyjnym bazowaliśmy tylko na plusie, a minus tutaj z tej strony nie ma go. A on tam rzeczywiście jest, ale nie ma go w naszej świadomości, więc praca z kompasem życia to scalanie się i wracanie do równowagi. I czytanie również pola konfiguracji w równowadze. Wówczas znacznie jest poprawiony odczyt. No i on u mnie systematycznie, stopniowo, tak jak wszystko jest stopniowym objawieniem, również się polepsza i precyzuje. I ostatnio to w ogóle miałem właśnie poprzez to objawienie tego, jak się wylicza rzeczywiście dół, totalną przebudowę. Totalną przebudowę. Jeszcze dochodzę do siebie i się otrząsam po tym wszystkim, ale już mam za sobą pierwsze sesje, pierwsze spotkania, wszystko się klei i gra. I nigdy wcześniej nie miałem tak czystych odczytów. W każdym razie zapraszam Was do tej pracy wielowymiarowej. Jeżeli chcesz informacje ode mnie, to znajdziesz je w opisie pod tym filmem. Tam są linki, tak, do mojego Facebooka. Natomiast jeżeli nie masz Facebooka, to zostawiam tu i teraz dla Ciebie e-mail, czyli w obecności ciszy @gmail.com. Napisz do mnie, tak, wiadomość, a wyślę Ci opis tego, jak wyglądają warunki uczestnictwa. Natomiast grupa jest na Facebooku, więc warto by było mieć założony jednak profil. Choćby dla samej pracy, choćby dla samej organizacji, która jest tutaj bardzo nam potrzebna, a Facebook jednak zapewnia bardzo płynny, bezpośredni dostęp do pewnych rzeczy. Przyszłościowo rozważam również inną platformę, ale to jest gdzieś melodia przyszłości.
Tak, dużo można byłoby tutaj jeszcze mówić na temat tego systemu. Natomiast to już zostawiam na Kompas Życia 3.0, mechanikę numerologii ewolucyjnej. Podkreślam, że grupa już jest, a na niej pierwsze prace domowe. Te prace domowe pozwalają Wam zbudować pierwsze narzędzia, które będą właśnie potrzebne do prognozowania cykli, do prognozowania drogi życia, do prognozowania cykli i rytmów, jakie są przypisane dla danej wibracji z drogi życia. Wyjaśniam również stosownie, tak? O co chodzi, dlaczego to właśnie aspekt dodatni pokazuje spiralę i czym jest ten aspekt ujemny w związku z tym. Wyjaśniam, czym są te szczyty, czym są ostateczne szczyty oraz wyjaśniam cały ruch karmiczny oparty na relacji kolistej. Więc jeżeli jesteś zainteresowana bądź zainteresowany i czujesz, że numerologia tradycyjna nie odpowiada na Twoje wszystkie pytania, czujesz całym sobą, podobnie tak jak i ja kiedyś, że są sfery, które są niedopowiedziane, to zapraszam Cię do kontaktu. Nawet jeżeli nie na Kompas Życia, to po prostu do kontaktu, do wzięcia udziału chociażby w kolejnych webinarach, które wydarzają się dla potencjalnych uczniów zaocznie. Zapraszam jeszcze raz do studiowania wraz z bogactwem numerologii ewolucyjnej i dziękuję, że poświęciłeś swój czas, poświęciłaś swój czas na obejrzenie tego materiału. Dziękuję i do zobaczenia na szlaku mistycznego rozpoznania.